Po spotkaniu byłyśmy pełne energii i zmotywowane do dalszego działania.
Podczas realizacji naszego projektu trafiliśmy na ścianę. Deadline'y coraz bardziej nas goniły, a nasza motywacja kompletnie siadła. I wtedy zdecydowaliśmy się na mentoring Allegro.
Uwielbiam uczestniczyć w nowych, innowacyjnych projektach i doskonale wiem, jak ważne jest spojrzenie osoby z zewnątrz projektu.
Mentorzy Allegro pokazali nam alternatywne sposoby, jak możemy poradzić sobie z naszymi problemami. To dostaliśmy też ogromną dawkę motywacji i wróciliśmy do działania.
Po naszym spotkaniu przede wszystkim nauczyłyśmy się przełamywać lęki i podejmować nowe wyzwania, co umożliwiło nam rozwijanie siebie i projektu.
Miałyśmy w głowach wiele nowych pomysłów, dlatego wpadłyśmy m.in. na przeprowadzenie kampanii na naszym Instagramie.
Skorzystanie z mentoringu Allegro dało nam naprawdę wiele. Pozyskałyśmy wiedzę, którą możemy wykorzystać nie tylko przy realizacji naszego projektu społecznego, ale także przyda nam się ona w przyszłej pracy.
Bycie mentorką w projekcie Zwolnieni z teorii to było epickie doświadczenie. Cieszę się, że mogłam podzielić się swoją wiedzą i skillami z uczestniczkami i uczestnikami tej niezwykłej olimpiady. W rezultacie wyszły wspaniałe efekty, które możemy oglądać wokół nas.